Lord, if you don't help me, I can't stand.
Siemanko. Kolejny kroczek, sling, ok? Sling jest troszeczkę trudniejszym ruchem, chociaż no nie wydaje mi się, żeby był jakiś mega trudny. Znowu wchodzę do góry, pokażę Wam pracę stóp i zaraz będziemy działać na footworku, ok? Pokażę ją tyłem, wydaje mi się, że tyłem Wam będzie łatwiej zajarzyć. A więc zacznijmy sobie od może lewej nogi i zobaczcie, lewa noga idzie na krzyż, prawa noga przykleja się do tej nogi i wychodzi do boku. Teraz prawa noga wraca, lewa noga wraca. Teraz do prawej nogi. Prawa noga wychodzi w bok, lewa noga przykleja się do tej nogi, odchyla się biodrami w lewą stronę, lewa noga wraca, prawa wraca. I szybciej. Krok, akcent, wróć, wróć. Krok, akcent, wróć, wróć. Krok, akcent, wróć, wróć, krok, akcent, wróć, wróć. Ok? Teraz jak zejdę w footwork, to <clears throat> różnica jest taka, że noga, która się przykleja, przykleja się do pięty nogi, która wyszła w daną stronę. Ok? Pokażę przodem. Jeżeli wyjdę lewą nogą, kładę tutaj na pięcie, robię klik i ponownie ruszam biodrami, tak? Czyli ba, tyłek biodra bok. Wracam prawą nogą, wracam lewą. Bum, klik, pa, pa, bum, klik, pa, pa. Raz i dwa i raz i dwa i pum, pum, pa, pa, pum, pum, pa, pa. Tyłem. Pum, pum, pa, pa, pum, pum, pa, pa, pum, pum, pa, pa, pum, pum, pa, pa, pum, pum. Ok? Sling. W pełnym tempie wygląda tak. Ok? Sling. Let's dance. <laughs>